Najnowsza odsłona bezkonkurencyjnego motocykla stworzonego po to, by zwyciężać na bezdrożach, modelu K T M trzysta E X C T P I na sezon dwa tysiące dwudziesty to jeszcze lepsza reakcja na gaz i większa precyzja sterowania. Zasilana zaktualizowanym wtryskiem paliwa jednostka dwusuwowa gwarantuje teraz jeszcze bardziej liniowe oddawanie mocy i potężny dół, dzięki czemu z tym motocyklem żaden podjazd, trawers czy też nawet najbardziej wymagający potok nie pozostaną niezdobyte. Dysponujący wysokim momentem obrotowym największy dwusuw w gamie modelowej Enduro K T M to także niska masa, która pozytywnie wpływa na zwrotność i poręczność motocykla, poprawione zawieszenie W P X-Plore, wzmocniony dyfuzor i dodatkowe czujniki współpracujące z wtryskiem paliwa. Ich obecność jeszcze lepiej dawkuje mieszankę, dzięki czemu nawet jazda na dużych wysokościach nie będzie negatywnie wpływać na pracę silnika. K T M trzysta E X C T P I to obecnie topowy motocykl enduro. W jego opracowaniu pomagali fabryczni zawodnicy K T M, w tym Johnny Walker i Tadek Błażusiak, którzy do hard enduro wybierają właśnie trzysetkę T P I. Ten niezawodnie gwarantujący doskonałe osiągi sprzęt może być Twój szybciej niż myślisz, a wszystko dzięki atrakcyjnym opcjom finansowania w K T M sklep kropka p l, kredytowi z wpłatą własną zero złotych i korzystnemu leasingowi. Dowiedz się więcej i skontaktuj się z naszym doradcą jeszcze dzisiaj.